Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy zauważyliście, ale dnia dzisiejszego dostaliśmy kolejną aktualizację na jedną z najlepszych map aktualnej puli, puli map eventowych. Nie wiem, czy wy, ale ja mam takie troszeczkę odczucie, nie wiem, czy wy też macie takie odczucie, ale szkoda, że te mapy są eventowe i na określony czas. Fajnie jakby była w zasadzie jakaś tam pula map, nie wiem, dziesięć piętnastu, która by się losowała co tydzień i byłyby one losowe i moglibyśmy grać swoje ulubione mapy, bo tak to tak naprawdę musimy grać teraz te ulubione nasze mapy, bo później ich już nie będzie. Szkoda, nie wydaje mi się to uczciwe, nie udaje mi się to uczciwe ze względu na to, że nie mamy dużej ilości rzeczy w sumie z C S G O, no i fajnie jakby chociaż to ładnie rozwiązali, ale no nic. Przynajmniej mamy szóstą aktualizację w tym miesiącu i co jest w ogóle najważniejsze w tym wszystkim, będzie również siódma aktualizacja, będzie również siódma aktualizacja, ponieważ musimy dostać jeszcze coś takiego jak Viewer Pass. Viewer Pass, czyli coś, co możemy sobie kupić w sklepie w C S G O, znaczy w C S dwa w zasadzie, przepraszam, C S G O już nie ma. No i końcowo dzięki temu będziemy w stanie obstawiać drużyny i za każdy poprawny, obstawiony ten dostaniemy nic innego jak żeton, który będziemy w stanie wykorzystać na nic innego jak w zasadzie paczki, wiecie, te paczki, które możecie albo otworzyć, albo sprzedać na rynku Steam za mniej więcej osiem do trzynastu złotych, w zależności od tego oczywiście, jakie ceny będą i jak to Valve rozwiąże. Z ciekawszych jeszcze rzeczy możemy sobie dopowiedzieć, że Fever Case po prostu się wywaliło z rowerka. Dosłownie jeszcze kilka dni temu byliśmy w stanie zaobserwować nic innego jak skrzynkę za cztery siedemdziesiąt, później za trzy dziewięćdziesiąt trzy, no i później znowu za te mniej więcej cztery pięćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt nawet przez chwilę. No i niestety dnia dzisiejszego, a w zasadzie wczorajszego, albo w zasadzie dzisiejszego z ranka zaczęła sobie ogromnie spadać. Aktualnie jesteśmy w stanie zaobserwować skrzyneczkę wystawioną za trzy osiemdziesiąt osiem w ogromnych ilościach. No i buy ordery jak nie było w ogromnych ilościach, tak w zasadzie ich nie ma. Ktoś zaraz powie, że na trzy sześćdziesiąt osiem są w jakichś większych ilościach. Jasne, ale dalej nie są to jakieś duże buy ordery, żeby zjeść cały supply tej skrzynki. Oczywiście pomijając sam fakt, że Gallery Case, czyli w zasadzie przeciwieństwo Fever Case, robi nic innego jak wzrosty od ostatniego miesiąca. Z dwóch dziewięćdziesięciu dziewięciu poleciała sobie jakby nigdy nic na trzy sześćdziesiąt cztery, więc czy była to taka dobra inwestycja? Nie, ale jakoś sobie poleciała, więc najgorsza chyba nie była. Porównując oczywiście do niektórych skinów, które stały sobie w miejscu poprzez te manipulacje i w zasadzie teoretycznie mini hosse. No i najważniejszych rzeczy, o których powinniśmy sobie jeszcze dopowiedzieć, panie i panowie, Fever Case jest dostępna od mniej więcej miesiąca albo lekko ponad, Gallery Case od siedmiu czy tam ośmiu już, no i zobaczcie na pieniądze, które Valve wygenerowało, dodając obie te skrzynki. Ta skrzynka niespełna miesiąc, ponad dziewięć milionów, ta skrzynka ponad siedem miesięcy, dwanaście milionów siedemset tysięcy. No przecież to jest ogromna różnica. Gracze ewidentnie wolą fajniejsze i ciekawsze skiny, które zresztą jak sobie wejdziecie na C S R O I jesteście w stanie sprawdzić. Zobaczcie, jakie tutaj kosy dropią, jakie tutaj wykończenia tych skinów dropią. Porównując te wykończenia do niczego innego jak skrzynki Gallery Case do ich wykończeń, no to panowie, to jest niebo a ziemia. Zobaczcie, tu są jakieś kukri, które nawet nie są wszystkie fajne. Tu nie ma żadnych fajnych czerwonych skinów. Co to jest w ogóle za M K? Prawdziwa M K i prawdziwa M K, która powinna być tu uwzględniana, no to jest Printstream. Ale w Fever Case nie ma co prawda M K Printstream, ale jest A P Printstream, A W P Printstream, która jest lubiana przez wielu graczy. Pomijając to wszystko, jest nawet nie najgorszy kałaszek i bardzo fajny Glock, co nie? Więc dajcie znać w sumie w komentarzu, jak wy to oceniacie. Jak oceniacie sam fakt, że w tym miesiącu dostaniemy aż siedem najprawdopodobniej aktualizacji. Czy wy czekacie na nowe kapsułki, czy strzelacie, że będą z tłem, czy bez tła? Jak wy w ogóle się na to zapatrujecie? No i jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam was na nic innego jak chociażby C S Float, gdzie dnia wczorajszego była ciekawa sytuacja, z mojego refa co prawda, bo skorzystajcie jakbyście mogli. Była ciekawa sytuacja ze względu na to, że ktoś się troszeczkę pomylił. Widzicie tutaj cena zero siedem osiem, zero osiem, no i wstawił buy order jakby nigdy nic na, wiecie co, na osiemdziesiąt dolarów. Tak, osiemdziesiąt dolarów za skrzynkę Gallery Case można, można, czemu by nie, po co się w ogóle ograniczać, co nie, jak już lecimy to na grubo. No i przy okazji, jak już jesteśmy na Discordzie, zapraszam was na konkursik, tylko pamiętajcie o komentarzach i łapkach pod materiałami, bo wiele z was tego nie zostawia i później muszę losować dalej. No i oczywiście do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rank wspierających. Zresztą sami zobaczcie, ile tutaj jest dla new playerów i dla sponsorka materiałów. Trzymajcie się widzowie, no i cześć.